Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Byłam w Skawinie, nie? Musiałam zatankować samochód mamy. No i stwierdziliśmy z Maćkiem, jedziemy na kepsa. Pojechaliśmy na kepsa, zamówiliśmy sobie Maciek kebaba, ja cheeseburgera w moim ulubionym kebabie w domu. No i sobie tak jemy i taka grupka młodych chłopaków była, no nie? Ja tak patrzę na nich, ale oni nie patrzą na mnie. Sobie myślę, zajebiście, nie znają mnie. Mogę jeść w spokoju cheeseburgera, ujebać się jak świnia i nikt nie będzie wiedział, że to ja, nie? Zajebiście. Pojechałam do domu, przeglądałam sobie wieczorem Instagrama, a tam 3 konta na Instagramie piszą smacznego kebaba Kasiu. Mój radar poszedł off, wyłączył mi się radar. Zwykle bardzo dobrze rozpoznaję ludzi, którzy mnie rozpoznają, że mam taki dobry radar na nich. Bo to jest taki specyficznie, się ludzie wtedy na ciebie patrzą, słyszysz gdzieś jak szeptają, ej, to jest ona, to jest Kasia. A oni nic, nawet na mnie nie patrzyli, nie szeptali, nic nie robili. Mówię, zajebiście, jestem anonimowym użytkownikiem kebaba. No i takie k***wa zdziwko. Nie chcieli mi przeszkadzać w jedzeniu. Wiem, to bardzo miłe z ich strony. Na Wszystkich Świętych. Do nas po pogrzebie, znaczy po pogrzebie, to nie jest pogrzeb. Po mszy na cmentarzu do nas przychodzą goście. I w tym roku mieliśmy 32 gości w domu. Dużo ludzi, w tym dużo dzieci. I ja każdemu gościowi pytam się, czy chce kawę, czy herbatę. Przynoszę mu ciepłe danie, bo mieliśmy w tym roku gołąbki, więc obsługuję, jestem kelnerką ogólnie i ten. I noszę te herbaty i przychodzą do mnie takie bąbelki dzieci. One mają teraz chyba z 4-5 lat. Przychodzą dzieci bąbelki i jest ciociu Kasiu, ciociu Kasiu, a pobawimy się? A ja mówię, myszeczko, zaraz się pobawimy, tylko zaniosę herbatki. Ciociu Kasiu, ciociu Kasiu, a w co się pobawimy? Myszeczki, spokojnie, zaraz się w coś pobawimy. A pobawimy się w chowanie misia? Pobawimy się w chowanie misia. Później skończyło się tak, że nosiłam gołąbki. Jedno dziecko miałam na plecach, kiedy niosłam. Drugie dziecko mnie łapało za spódnicę i próbowało ją zaciągnąć mnie do pokoju, żebyśmy się pobawili w chowanie misia, więc byłam obleziona, ale doniosłam wszystko, nic nie rozlałam, także było spoko, ale normalnie tak mnie potem plecy <laughs> bolały. I biegaliśmy i się bawiliśmy w chowanie misia. Wiecie, na czym polega zabawa w chowanie misia? Już Wam mówię. Zabawa w chowanie misia polega na tym, że dzieci biorą misia, chowają misia, po czym idą po mnie i ze mną szukają misia, ale one wiedzą, gdzie jest miś. I ja nie mogłam wykminić logikę, jaka za tym idzie. I ja im mówię, ale wy wiecie, gdzie jest miś, to czemu go szukacie? No bo chcemy z tobą szukać. No i szukaliśmy razem misia, no. I one chowały misia, potem go szukały, no i było. Ja mówię, to klasa, bardzo, że są zajęte, nie? Albo bawiliśmy się też w chowanego takiego normalnego i chowany normalny polegał na tym, że ja musiałam policzyć do 10 i dzieci wchodziły pod stół w tym samym pokoju, w którym byłam, po czym ja mówiłam, że szukam i je widziałam. Ja mówię, no widzę was. Nie, musisz nas znaleźć. Ja mówię, ale ja was widzę. Nie, nie widzisz nas.
Taka dyskusja była, no i trzeba było iść pod stół. Musiałam też wleźć pod stół, żeby znaleźć dzieci. Także super zabawy wykminiliśmy. Próbowałam ich nauczyć zabawy w kamienie. Po 2 godzinach bawienia się w chowanego albo w chowanego misia chciałam bardzo zmienić zabawę i próbowałam im wytłumaczyć, na czym polega zabawa w kamienie, ale bardzo szybko przegrywały. Zabawa w kamienie polega na tym, że musisz się nie ruszać i nie odzywać i kto pierwszy się ruszy, przegrywa. Ale bardzo szybko przegrywały i już nie chciały dalej. Oceniamy dynię? Tak, idę oceniać dynię. Były jakieś prace w AI czy nie? Były? Serio? No to lecimy po kolei. Pierwsza dynia jest chyba ta. Bardzo ładna dynia. <laughs> Tutaj dowód na to, że ręcznie wykonane. <laughs> Ogólnie bardzo ładna i bardzo estetycznie wykonany ten znaczek jest. Miauli i jej depresja przy dyni. Też bardzo ładnie wycięty. Wenexo w trakcie streama wycinał. Duży, bardzo ładny duży, albo mała dynia, ciężko powiedzieć. Czy mała dynia, czy dobrze wycięte. Dalej tu. O Jezus, tu jakieś inspiracja chyba Sharinganem jakaś wjechała. Mocniejsza. Myślałem, że to będzie łatwiejsze. <laughs> Oczekiwanie versus rzeczywistość. Ale dobry pomysł, żeby zielone światło dać do środka. To podoba mi się. Pierwszy raz w swoim życiu wykrawałem dynię. Spoko, ale syf wszędzie. I tutaj jeszcze... Ej, to wygląda, jakby by było i jak jest by Bejzer, to mi się jeszcze z Brazer od razu kojarzy. Oto moja pierwsza próba wykrajania dyń. To jest dynia czy ziemniak? I nie ma karteczki, więc nie bierze udziału w konkursie. Konkurs dyniowy, jabłko. Okej, to niezła dynia. Skończyły się dynie. Skończyły się dynie. Dobra, tutaj mamy też bardzo ładnie wycięte. Tu jeszcze jakiś dymek wylatuje z tego. Fajne, fajne. Kotek polubił dynię. Nie wiem, czy koty mogą jeść dynię. Niezapalony wygląda tak mało efektownie. Zapalony wygląda lepiej. Też bardzo ładne. O, tu jeszcze ITM wleciał. No i to jest to, to jest to. No i fajne. Fajnie, szkoda, że nie zapalone. No, szkoda, że nie zapalone. To by dobrze wyglądało, jakby było podświetlone. Dobra, ale musimy się skupić na tym, kto najlepiej odwzorował logo Razera. A może inaczej zapytam Was o zdanie. Wejdźcie na Discord i zareagujcie emotką pod dynią, która Wam się podoba najbardziej w sumie. Wtedy będą głosy, które są... Ale ja nie mówię, że tak wygrają krzyk, tylko chciałam poznać opinię ludu, która im się podoba najbardziej. To jest trochę za bardzo sharinganowa. Tu się środek uwalił. Dobra, która jest najlepsze odwzorowane? Nie wiem, czy nie to jest najlepiej odwzorowane. Ewenexo bardzo ładnie to zrobił też. Pierwsza najlepsza, ale pierwszą oceniacie przez pryzmat tej pięknej buźki, która jest z przodu, bo to jest bardzo ładnie wycięta dynia. 3. Z 3 się zgadzam. Wenexo na pewno jest jednym zwycięzcą, ale jeszcze możemy wybrać drugiego zwycięzcę. To 2. No ale jakby to było wydrążone, no. Ona zrobiła obrys, widzisz? A tak wszyscy wydrążyli. To z dymkiem. To jest chyba, no. To jest chyba najlepiej odwzorowane. Ja wybieram Stachu Kaktus. Stachu Kaktus 909 i Wendoxo jako zwycięzców mojej dyniowego konkursu. I do Was, moi drodzy, Poleci taka oto piękna myszeczka od Razera za piękne odwzorowanie logotypu na dyni. Gratulacje. Jadłam w domu tyle jedzenia, że teraz jestem już na wysokich obrotach, jeżeli chodzi o ilość przyjmowanych kalorii. I wiecie co? I zawsze jak jadę do domu, to dziadek mówi: ty jesteś taka chuda, że zaraz cię nie będzie, ręce masz jak pięty bociana, coś tam, coś tam, nie? Ja przyjeżdżam w piątek, sprzątam, poszłam sprzątać jego łazienkę, dziadka. No i myję mu wannę, tam myję umywalkę. Dziadek chciał przejść przy łazience do umywalki. No ale ja byłam tam nachylona, coś tam myłam. Dziadek przychodzi koło mnie i mówi tak: ale ty masz dużą dupę! Dziadek! No przejść się koło ciebie nie da, cały korytarz zajmujesz. Tak źle i tak niedobrze, no bez kitu. A pojechałam do drugiej babci. Babcia mi powiedziała, że mam piękną figurę. I dziękuję, babciu. No, to jest komplement, a nie. Tu chuda, tu za gruba, tu coś mi nie pasuje. Wszystko nie tak. Babcia nawet wsiadła do mojego Audi i odpaliłam jej masaż. Babcia mówi, no, niezła ta bryczka. Bryczka. Babcia mówi jeszcze bryczka na samochód. Obczajcie to. Wjeżdżam dzisiaj przed chwilą do garażu w bloku, no nie? Wjeżdżam sobie do garażu, tam parkuję i wszedł tam taki ziomeczek i mówi: cześć, że super furka, że on się mega jara furami i czy mógłby zobaczyć sobie panel w środku. Ja mówię, pewnie, jasne, możesz sobie zobaczyć, akurat tam parkowałam, wyciągałam rzeczy, to sobie zobacz. Mówi, wow, mega fajne, coś tam. A ja w ogóle was oglądam od tam 4 miesięcy czy coś. Mówię, o kurwa, widz. Mówię, no spoko, spoko. On, no, ale w chuj się zdziwiłem, że tu mieszkacie, bo wy mówiliście coś o 33 piętrze, nie? Gdzie naprawdę w to uwierzyli. A to nie tak, że ty za każdym razem inne piętro mówisz? Ale chyba to 33 się rozeszło najszerszym echem. I obok fabryki mebli, tak. Mówiłam mu, pamiętaj koniecznie, że mieszkamy koło fabryki mebli, jak coś. Jedynej w Warszawie. On, tak, tak, wiem, wiem. Dogadaliśmy się, gdzie mieszkamy. Ale to już któryś widz, który mieszka w tym samym bloku, co my. Cały blok widzów. No, zrobimy osiedle kiedyś widzów. Będziecie mieć darmowe mieszkania i będziecie mnie oglądać. Żeby były takie viewboty premium. Rozumiecie? Możemy zobaczyć to.
Bo mój ojciec mnie nauczył, że dopóki matka żyje, to matka ma wkoło mnie robić, a ja mam leżeć. I zdania nie zmienię.
Niewiele było wiadomo o tym, jaka patologia panuje w uniwersum Magdaleny Kłosowskiej.
Magdalena Kłosowska? Pierwsze słyszę i pierwsze widzę. Chyba nie widziałam żadnego TikToka z tamtego uniwersum w ogóle.
Między innymi miała spalić zwłoki kociąt w piecu. Niestety jest to wierzchołek góry lodowej, prowadzi transmisję na żywo. Co na nich robi? Dosłownie nic. Prowadzone są...
Muszę sobie to wyciąć na TikToka. Co na nich robi?
Co na nich robi?
Dosłownie nic.
Dosłownie nic. Wszystkie... Aby po raz kolejny posłuchać o
Jeszcze ma zeza jak ja.
Mama ma astmę, to myśli, że się martwi o to? A się martwię, żeby tylko jak najdłużej żyła, bo kto mi będzie robił jeść?
No dobra, ale to są chyba po prostu chorzy psychicznie ludzie, nie? W sensie, no nie ma chyba, nikt chyba nie stwierdzi, że to jest gra aktorska i że to jest udawane pod streama. No i czy tacy ludzie nie powinni mieć ograniczonego dostępu do internetu? Jakiegoś kuratora nad taką rodziną, żeby tam ktoś doglądał tego, opieka społeczna czy coś? No nie wiem, dla mnie przerażające.
i czuć. Ponadto Magda kilkukrotnie wspominała o tym, że była wykorzystywana seksualnie przez ojca, który miał ją mylić z żoną.
Trauma.
Pomyliłby się. Mnie tu chyba najbardziej przeraża ten dobór słów, że ona tak to przedstawia, że on się po prostu pomylił.
Kasiu, co dasz?
Wiecie, to jest takie umniejszanie temu, co on zrobił. On pewnie jej tak wytłumaczył. No właśnie. Ja pierdolę.
Należy przejść do tematu znacznie bardziej kontrowersyjnego, a zarazem obrzydliwego, mianowicie warunków mieszkalnych, jak i higieny samych domowników.
Kurwa, to żeśmy wybrali do obiadu. Dobra, robimy nie żygnij challenge. Nie wiem, co mnie tam czeka, ale jestem bardzo głodna.
A myślisz, że co, że jak mojej mamie się zachce spać, to gdzie robi? Jak na ulicy jej się zachce, to na ulicy robi.
Kurwa, chyba żygnę.
No, że on mnie pochaili, że to co ja mam go za to uderzyć?
Ale za co? Że po czym?
Co to kurwa jest? Ej, ale wiecie co? Dzięki takim przypadkom powinniśmy jako społeczeństwo łatwiej umieć wskazać jednostki patologiczne i spróbować im w jakiś sposób pomóc. Jak można pomóc takim osobom na co dzień? Bo to są zaburzone osoby, skrajna patologia. I oni i tak żyją na nasz koszt. Więc teraz i tak są naszym problemem, to jak możemy sprawić, żeby przynajmniej ten problem się nie poszerzał? Szpital psychiatryczny. Szpital psychiatryczny miałby chyba zastosowanie, gdyby oni byli agresywni albo stanowili zagrożenie dla innych ludzi. A nie wiem, czy oni są jacyś agresywni względem innych ludzi. Zmniejszyć im zasiłki to sprawi tylko tyle, że zaczną kraść. Jest tyle takich ludzi, że trzeba tę kasę rozdzielać na taką małą sumę, że nie starczy nawet na takie rzeczy typu chleb. No właśnie, to jest tylko jeden przykład, ale musimy uwierzyć, że takich ludzi dokładnie z takimi samymi zakresem problemów jest w chuj więcej. Kuratora im trzeba. No właśnie jakaś, ja myślę o jakiejś formie nadzoru, dozoru, kurwa, no nie wiem czego. Nie wiem, jak by miało wyglądać to. Ośrodek jakiś. Jaki ośrodek? Nauczyć ich wszystkiego od nowa, dać do szkoły, dać im psychologa. Nie wiem, czy to by coś dało. Boli mnie brzuch, pomasujesz. A co, masz okres? Zeżarłam surowego indyka. O, to trzeba pawia wspomóc. To czekaj, to ci cofnę.
To jest że on mnie pochaili, że to co ja mam go za to uderzyć? To to jest haja?
No.
A czym pani sika? No, no.
Aha, że po ci. A, że
No, to Mendes, mam nadzieję, że pomogłam. Wybudować wyspę dla takich ludzi, żeby żyli po swojemu z dala od cywilizacji. No mamiko, nie wiem, czy to też... Chociaż dla chyba takich seniorów z Alzheimerem zbudowali takie miasteczko, taką makietę miasteczka i oni tam chodzą, robią zakupy, tam żyją i mają tam wolontariuszy, którzy im tam pomagają przy tym. Oni tam żyją taką spokojną starością. Ale no jakby miałoby wyglądać zbudowane miasteczko dla takich ludzi? Realnie to do ośrodka jakiegoś terapia, jak nie działa terapia, to chyba do domu opieki społecznej pod pełnym nadzorem 24/7. No ale jak można wierzyć? Ona wierzy w to, że warzywa są szkodliwe. I kurwa, jak przekonać człowieka, że nie? I ona to jeszcze mówi z takim pełnym przekonaniem, nie? I moim celem jest trafić do DPS-u, bo tam będą mieć wszystko za darmo. Oni i tak żyją na nasz koszt. Niech nawet idą do tego DPS-u. Tylko żeby nie robili krzywdy ludziom dookoła i żeby nie robili krzywdy zwierzętom. Wiesz, żeby, no nie wiem, jakoś wyizolować tą jednostkę patologiczną z tego? Nie wiem. Nie wiem, jak rozwiązać taki problem. No ale Pierożek, już tu było, że ojciec mylił córkę z matką, kiedy się upił, bił mamę, wykorzystywał seksualnie córkę. Ojciec uczył córkę, że matka ma wszystko zrobić i tam, no to tam jest mocny gnój.
Ciocia napisze pismo do Fundacji Judyta, żebym odzyskała chociaż jednego pieska.
Ja mam jedno pytanie. Co to jest? Co to jest za baba ta po lewej? O chuj tu chodzi? Ktoś na bitwę? O ja ale patrzcie, co ona robi, no.
Pismo przeciwko
Także będziemy próbować go odzyskać.
Magda, ja mam tą rozmowę, jak ty mówisz do pewnej osoby, już wsadziłam koty i się palą. Śmierdzi. Policja wykonywała czynności na zlecenie prokuratury.
No ale mogą ją sądzić w ogóle za to? W sensie, czy ona jest poczytalna? Wiecie, o co mi chodzi? Żółtej papiery nic nie zrobią. No właśnie. I co wtedy? Do psychiatryka? To może lepiej.
ją do tego namówi. Magdę odwiedzili dziennikarze z programu Uwaga TVN, którzy skupili się na zupełnie innym aspekcie jej działalności, a dokładniej mówiąc hejcie.
Szukam przyjaciół, koleżanek, kolegów.
Jaka oko podmalowane, kurwa. Eleganckie tutaj piórko na ucho założone, naszyjniczek, czysta koszulka, a co? I koleżanek szuka, żeby cię potem przez przypadek do pieca, kurwa, nie wsadziła. Kasix chciałaby być jej koleżanką, ale za daleko mieszka, dlatego hejtuje. Mamiko, nie pisz tak. Ja bym się jej bała za bardzo. Ja się boję takich ludzi, co ja nie wiem, co oni zrobią za chwilę. Wiesz, jak kogoś nie znam, żeby ktoś się nie odpalił nagle jakoś agresywnie i potem stwierdził tak, kurwa, wsadzę kota do pieca, nie? No ja pierdolę, no nie przewidzisz.
Całe trio skazane jest na świadczenia socjalne i wpłaty od osób, które je oglądają.
Ale kto im kurwa wysyła pieniądze? Ja pierdolę. A tobie lol? No tak, też siedzi baba z zezem i też nic nie robi. Ale ja nie mam pieluchy dla dorosłych i nie sikam pod siebie. Pozdro.
Rodzina tiktokerów wymaga, aby każde zrobienie zdjęcia czy nawet pozdrowienie zostało odpowiednio opłacone przez fanów.
Gdybym od każdego, kto przyszedł do mnie na PGA, wzięła dychę, to bym zarobiła 16 tysięcy złotych. Taka renta, no. Za rok tak będzie. Jak za rok znowu nie dostanę współpracy, to biorę dychę od każdego, kto przyjdzie po zdjęcie i chuj to obchodzi. Zwracamy mi chociaż koszty dojazdu, bo ja to tam za darmo jeżdżę od 2 lat już. Dycha za zdjęcie, 5 złotych za podpis, a 2 dychy to nagram pozdrowienia. Mamiko kiedyś zbejtowała Torka, żeby zrobił cel donate, żeby ją odwiedził w Singapurze i w 30 minut 10k zebrał. A ja też chcę, żebyście mnie wysłali do Singapuru. A znaczy, o nie, ja tak bardzo nie chcę do Singapuru. OMG, proszę, nie wysyłajcie mnie tam. OMG, urlop? Tylko nie to! Najgorzej! Właśnie, czy będą znowu wakacje z widzami? Na ten moment nie planuję. Na urlop do Menders mogę pojechać. Jej rodzice bardzo mnie lubią, na pewno mnie przenocują. Jeśli chodzi o Singapur, to teraz mieszkam w Dubaju, więc musiałabyś zrobić donation goal na Dubaj. Kurczę, wiesz co, w Dubaju już byłam. A nie chciałabyś, mamiko, odwiedzić, zobaczyć na przykład Brazylię, albo Argentynę, albo Peru? Bo ja jeszcze nie byłam w Ameryce Południowej i chciałabym bardzo odwiedzić tamten kontynent. Możemy zrobić girls trip do Argentyny na przykład. Weźmiemy jeszcze Menders ze sobą. Boże, jaki to by był wspaniały wyjazd. No i navcie jeszcze, no. Ja pierdolę. Przecież by nas tam porwali, pocięli na organy, obrabowali. A Menders to jeszcze by każdemu dziękuję na koniec powiedziała. Ja pierdolę, no to by było mocne. Rasistka? Nie, to chodzi o naszą udolność, a nie innych ludzi nieudolność. Ogólnie Menders bardzo chciała lecieć do Dubaju, ale mówiła, że nie ma hajsu, bo inwestuje wszystko w naukę i się tylko uczy cały czas. Ale jeśli byś zrobiła donation goal dla ciebie i dla Menders, to moglibyśmy się razem spotkać. Dzięki widzom, bo podobno tęsknicie za mną i Darnim. Bardzo za wami tęsknimy, no. My się ostatnio widzieliśmy na festiwalu ekipy. Daj spokój. Ale w Dubaju byłam już na wakacjach, już widziałam Dubaj. Nie wiem, czy tam mam jeszcze coś ciekawego do zobaczenia. Zobaczyć Menders na wielbłądzie byłoby w sumie śmieszne. Zrobimy ten, pomyślimy o tym. To ile by wystarczyło na takie spotkanie? Widzowie podsunęliby kwotę. Boże, mamiko, jak ty bejtujesz dzisiaj ludzi na pieniądze, daj se spokój. Nie chcę żadnych pieniędzy. Jestem bogata, dużo zarabiam. Jak będę miała parę dni chociaż wolnego, to biorę Menders pod pachę i przylecimy do ciebie do Dubaju w odwiedziny. Ale ja urlopu nawet nie mogę złapać. Widzowie Torka byli szczęśliwi, że pojechali z Torkiem do Singapuru, było to ich spełnienie marzeń. Wydaje mi się, że moi widzowie nie chcą mnie wysyłać na wakacje, bo po pierwsze, ja nie będę robić wtedy IRL-a, bo będę odpoczywać, a po drugie nie będzie streamów, bo będę poza krajem. Więc oni nie chcą. No bo ja nie lubię IRL-i robić. Wydaje mi się, że głupio wyglądam na ulicy, jak idę z tym telefonem takim na kijku i ten. Jak ten. Natalia lubi robić IRL-e. IRL z Holandii to było coś. Dobra, IRL z Holandii był fajny, <laughs> bo się spizgało i było śmiesznie. To było tylko, wiecie, to był jeden cel pojechania tam. Jeszcze ja specjalnie rozmawiałam z Twitch staffem, czy na pewno mogę to zrobić na streamie. A i była recepta. Taktyczny Bulbazaur był upalony. No ale takiego IRL-a, żeby zrobić, jak na przykład tu chodzę sobie po Warszawie czy coś, to bym się głupio czuła. No tak, mamiko, jestem uwiązana w domu. Od 10 do 16 jestem w biurze, potem od 18 do 1 w nocy streamuję, potem śpię i potem powtórz. 5 razy w tygodniu. W poniedziałki co prawda mam wolne od streama, bo mam siatkówkę, ale też z widzami. Musimy się poruszać coś więcej. Jakieś ćwiczenia porobić sportowe na streamie. Tak, środa, czwartek by mi pasowało, żeby jakieś ćwiczenia robić. Wiecie co by mi pasowało do domu se kupić? Taki, nie pamiętam, nie ceratę. Co się rozkłada takiego, że się... Baby od jogi mają takie, chodzą z taką czymś, co to się nazywa? Matę taką, no. Tak, mata. M-A-T, czyli mata. Bym sobie taką matę kupiła i takie stroje sportowe, jak mają takie mamuśki, wiecie, i wiesz, robili ćwiczenia. Ha!
Ha. Gym Glamour! No tak, wszystkie mają ten Gym Glamour. Ale poważnie do it. No nie, no można by było coś porobić. Tak, leginsy przywdziać, jakiś stanik sportowy, tak? Mocno wycięte, opięte leginsy, albo w ogóle krótkie spodenki, takie tylko zasłaniające dupcie i byśmy robili tańce i ćwiczenia. Teraz to będzie klip do oczekiwania, a potem przyjdę na streama w starym dresie, w za dużej brudnej koszulce i w wielkiej bluzie. Będziemy robić jakieś brzuszki, będę się pocić i żygać i będzie i rzeczywistość. Wiecie, o co chodzi? Widzicie to?